Witam Państwa bardzo serdecznie w piątek w programie Galaktyka Pomerania realizowany przez Telewizję Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Bardzo miło, że jesteście Państwo z nami, a z nami są już również nasi pierwsi goście. Ja nazywam się Amadeusz Przespolewski i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszy program. Przechodzimy do naszego pierwszego tematu, o którym będziemy rozmawiać. Przedstawiam naszych dzisiejszych gości. Jest to pani doktor Joanna Rzempała. Witam serdecznie pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Oraz pan doktor Rafał Szymański. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nasi goście są pracownikami naukowymi Wydziału Zarządzania i Ekonomiki Usług Uniwersytetu Szczecińskiego, ale również przewodniczącymi Zachodniopomorskiej Grupy Regionalnej I P M A Pols-
Tak.
organizacji I P M A, prawda? Porozmawiamy dzisiaj o tematyce, można powiedzieć, troszeczkę na, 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 na połączeniu nauki i biznesu. Dlaczego? Ponieważ nauka i biznes, jak zawsze, powinny ze sobą współpracować, szczególnie w nowej perspektywie unijnej. A Uniwersytet Szczeciński jako jedna z największych uczelni na Pomorzu Zachodnim, no jako jedna z największych uczelni w Szczecinie, taką współpracę organizuje z przedsiębiorstwami i taką współpracę promuje. Proszę powiedzieć, jesteście Państwo również przedstawicielami organizacji I P M A. Czym się ta organizacja tak naprawdę zajmuje?
Organizacja I P M A jest międzynarodową organizacją, natomiast w Polsce mamy jej przedstawicielstwo, stąd też rozróżniamy I P M E i I P M E Polska. Jest to międzynarodowe stowarzyszenie non-profit, które zrzesza wszelkiego rodzaju sympatyków zarządzania projektami, ale również kierowników projektów, wszystkich tych, którzy interesują się zarządzaniem projektami, którzy interesują się budowaniem zespołów projektowych. W Polsce przedstawicielem jest I P M A Polska, natomiast w województwie zachodniopomorskim istnieje Zachodniopomorska Grupa Regionalna I P M A Polska, która jest jednym z przedstawicielstw wojewódzkich. Głównym członkiem, członkiem założycielem jest Wydział Zarządzania Ekonomiki i Usług, ale tak jak pan przed chwilą powiedział, poza nauką zrzeszamy również biznes i do członków Zachodniopomorskiej Grupy Regionalnej I P M A Polska należą również przedstawiciele mikro, małej, średniej, ale też dużej przedsiębiorczości. Realizujemy szereg działań, które promują zarówno projekty, zarządzanie projektami, ale też rozwijają umiejętności kierowników projektów. Stąd też ten styk nauki i biznesu jest w I P M ie wszechobecny. Dodatkowo zachęcamy również już na wcześniejszym stopniu młodych kierowników projektów, czyli studentów, do tego, żeby uczestniczyli w działaniach I P M Y.
Jakie konkretne działania podejmuje organizacja? Jeżeli moglibyśmy podać jakieś przykłady.
Jasne, ja z największą przyjemnością opowiem o działaniach Zachodniopomorskiej Grupy Regionalnej I P M A. Grupa powstała pięć lat temu, ponad pięć lat temu i jednym z takich najbardziej rozpoznawalnych działań I P M Y tutaj w regionie to cykliczne spotkania Meet Project Manager. Spotkania, które są organizowane przez I P M E, przez Zachodniopomorską Grupę Regionalną przy współpracy Wydziału Zarządzania Ekonomiki Usług oraz młodych ludzi, studentów, przedstawicieli, członków Koła Naukowego Zarządzania Projektami Project, działającego przy Katedrze Organizacji Zarządzania tego wydziału. W ramach tych spotkań, to są spotkania, w ramach których doświadczeni project managerowie dzielą się swoimi doświadczeniami w obszarze zarządzania projektami, czyli spotkania mają charakter dzielenia się doświadczeniami, dobrymi praktykami z zakresu zarządzania projektami. Tak jak powiedziałam, spotkania są organizowane cyklicznie, średnio co dwa miesiące. Organizowane są na Wydziale Zarządzania Ekonomiki Usług przy ulicy Cukrowej. Spotkania mają charakter spotkań otwartych, bezpłatnych, także serdecznie Państwa na te spotkania już dzisiaj zapraszamy.
Czy to są spotkania otwarte, na które każdy może przyjść?
Tak, oczywiście. One są często realizowane w takich dwóch odsłonach. Jedna odsłona jest w godzinach przedpołudniowych, dedykowana głównie studentom i ma ona charakter bardziej warsztatu. Natomiast druga odsłona to odsłona popołudniowa, gdzie w zdecydowanej większości biorą w niej udział przedstawiciele biznesu. Oprócz samego warsztatu, spotkania, wykładu jest tam też miejsce na networking, na nawiązywanie relacji biznesowych, także serdecznie zapraszam do uczestnictwa. Promujemy to wydarzenie i na stronie internetowej Wydziału, i w stronie internetowej I P M Y Polska, na fanpage'u Zachodniopomorskiej Grupy Regionalnej Koła Naukowego. Rozsyłamy mailing do, do osób, które w tych spotkaniach regularnie uczestniczą, także jest to, jest to spotkanie zupełnie otwarte, na które serdecznie Państwa zapraszamy. Myślę, że kolejne będzie w styczniu, ponieważ jesteśmy świeżo po, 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 po spotkaniu w zeszłym tygodniu właśnie na Wydziale Zarządzania Ekonomiki Usług.
To jest konkretny projekt, o którym pani doktor powiedziała. Ale czym jeszcze, jakbyśmy mogli powiedzieć, zajmuje się I P M A? Bo ja wiem, że tu pada dużo bardzo skomplikowanych słów, przynajmniej dla mnie, jako dla laika, zarządzanie projektami, biznes. To jest ten świat dosyć, można powiedzieć, dla osób, które się tym nigdy nie interesowały, troszeczkę trudny, ale chyba nie ma się czego obawiać. I myślę, że, myślę, że sama organizacja i jej działalność pokazuje, że Chyba, chyba jednak jest to dla każdego, który by, kto, kto by się tym zainteresował.
Oczywiście.
Jak, jak, jak z perspektywy osób, które są w środku i znają ten cały żargon, wiedzą, jak to wszystko działa, moglibyście Państwo to opisać?
Oczywiście, że I P M A wychodzi ze swoimi działaniami nie tylko do doświadczonych project managerów, ale również do ludzi młodych, to co powiedział tutaj pan doktor Rafał Szymański, do ludzi, którzy wcho-, wcho-, którzy wchodzą na ścieżkę kariery w zakresie zarządzania projektami. Jednym z takich projektów jest program I P M A Student. Jest to program dedykowany dla studentów, program ogólnopolski, w ramach którego I P M A Polska współpracuje z uczelniami. W chwili obecnej uczelni współpracujących z I P M A jest jedenaście. Są to uczelnie oprócz oczywiście Wydziału Zarządzania i Ekonomiki Usług, jest to Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, jest to Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Łódzki, Politechnika Gdańska, Wyższa Szkoła Bankowa w Gdańsku.
Ekonomiki usług.
Więc to grono uczelni współpracujących jest bardzo duże. Program I P M A Student polega na, czy jakby założeniem programu jest akredytacja kierunków i programów kształcenia w ramach uczelni, tak aby przygotować młodych, młodych project managerów, młode, młode osoby do pracy w ramach, w ramach zarządzania projektu, do pracy w projektach po prostu na rynku. Program zakłada certyfikację studentów i studenci, którzy przeszli odpowiednią ścieżkę dydaktyczną na akredytowanej uczelni, przystępują do egzaminu. Aktualnie mamy w Polsce prawie dwieście osób, które taką certyfikację przeszły. No i tutaj muszę się pochwalić, że na Wydziale Zarządzania Ekonomiki Usług mamy ponad siedemdziesięciu studentów, którzy takie certyfikaty.
Na, na dwustu w całej Polsce. To jest, to jest...
Tak, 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 tak. Także tutaj
Ale I P M A to nie tylko studenci, ale również biznes, bo mówiliśmy o tym styku nauki i biznesu. Realizujemy również projekty dla przedsiębiorców. Te projekty realizowane są w oparciu o kompetencje, które project managerowie zdobywają właśnie podczas szkoleń czy też spotkań w Zachodniopomorskiej Grupie Regionalnej. Naszym takim flagowym, realizowanym już od dwa tysiące dziewiątego roku projektem jest realizacja programu realizowanego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości o nazwie Bon na Innowacje. Od tego dwa tysiące dziewiątego roku udało nam się już wesprzeć ponad trzydziestu przedsiębiorców.
Działania, które realizowane są w ramach bonu na innowacje, to są działania, które mają na celu wdrożenie nowego produktu lub też nowej usługi dla mikro, małych lub średnich przedsiębiorstw. W obecnej chwili trwa również nabór do tego programu. Dofinansowanie dla mikroprzedsiębiorstw może osiągnąć nawet osiemdziesiąt procent. To dla tych, którzy są zainteresowani funduszami, jest wiedza bardzo ważna. Dla małych i średnich firm dofinansowanie wynosi siedemdziesiąt procent, a kwotowo koszty kwalifikowane od sześćdziesięciu do czterystu tysięcy, co oznacza, że przy wdrożeniu dość dużego projektu można uzyskać nawet trzysta dwadzieścia tysięcy dofinansowania. Uniwersytet Szczeciński, Wydział Zarządzania Ekonomiki i Usług realizuje takie bony już od wielu lat i muszę tutaj no, nieskromnie powiedzieć, że wszystkie one zostały bardzo pozytywnie ocenione przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, a realizacja o, taka prawidłowa wynika między innymi z tego, że menadżerowie, którzy prowadzą te projekty, najzwyczajniej kształcą się również w I P M ie.
Połączenie nauki i biznesu to są dwie rzeczy, które powinny się łączyć, no ale jednak w Polsce chyba nie mamy jeszcze tak dobrych doświadczeń. Jak z Państwa perspektywy osób, które się tym zajmują, ale też pewnie praktyków, ym, y, wygląda połączenie nauki i biznesu, powiedzmy na tym naszym regionalnym rynku na Pomorzu Zachodnim, konkretnie w Szczecinie. Ym, czy jest jeszcze dużo pracy do zrobienia?
Mhm. Czy to ja z przyjemnością opowiem o jednym z działań, które, włącz, które, które faktycznie łączy naukę, biznes, ale również włącza w te działania studentów. Jest to, chciałabym Państwu opowiedzieć o projekcie realizowanym przez Wydział Zarządzania Ekonomiki Usług. Projekcie, który jest finansowany, jest realizowany w ramach Rządowego Programu Rozwoju Kompetencji. Środki na jego realizację zdobyliśmy w ramach konkursu organizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, a finansowanie otrzymaliśmy w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Projekt zakłada, podnieś-, celem projektu jest podniesienie kompetencji studentów w obszarze zarządzania projektami i ułatwienie im wejścia na rynek pracy. W ramach projektu objęliśmy wsparciem pięćdziesięciu studentów, wsparciem szkoleniowym, trenerskim w zakresie zarządzania projektami. I tutaj szkolenia były prowadzone, co bardzo ważne, przez praktyków biznesowych, osób, osoby, które mają doświadczenia w zarządzaniu projektami. Następnie studenci ci odbywali płatne trzymiesięczne staże właśnie u przedsiębiorców z naszego regionu, ale również spoza regionu. A po ukończeniu staży przystępowali do, certyfik- do egzaminu certyfikacyjnego i otrzymywali certyfikat I P M A Student. Także był to przykład projektu, który faktycznie był realizowany przez jakby wszystkich interesariuszy, przez trzy strony.
To, co, czym chcielibyśmy się również pochwalić tutaj, to myślę, że wspaniały rezultat tego projektu, jakim jest fakt, że prawie dwadzieścia procent naszych studentów otrzymało propozycję dalszej współpracy z przedsiębiorcami. Ta współpraca to współpraca w ramach umów cywilnoprawnych, umów o dzieło, umów zlecenia, ale również umów o pracę.
Jak najbardziej. O pracę. A jakbyśmy jeszcze mogli powiedzieć, gdzie tak naprawdę można szukać informacji na ten temat? Jeżeli któryś z naszych widzów oglądałby, chciałby się dowiedzieć o samej organizacji albo o projektach, które Państwo realizują, czy bezpośrednio kontaktować się z Państwem, czy może, może wysłać maila, czy wejść na stronę internetową?
Serdecznie zapraszamy. Kontakt wydziałowy to strona w w w kropka wzieł kropka p l, do organizacji I P M A w w w kropka i p m a kropka p l. Natomiast Zachodniopomorska Grupa Regionalna ma swoją zakładkę na tejże ostatniej stronie. Są tam adresy mailowe również do nas. Odpowiadamy na wszystkie maile. Jako project managerowie dajemy sobie na to około siedemdziesięciu dwóch godzin. Także zachęcamy.
Czyli jeżeli któryś z naszych widzów chciałby się skontaktować, to jak najbardziej my również zachęcamy do kontaktu.
Oczywiście.
No niestety tematów jest dużo, ale mamy ograniczony czas. Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy w naszym studiu Galaktyki Pomeranii. Z naszymi gośćmi była pani doktor Joanna Rzempała. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan doktor Rafał Szymański, Wydział Zarządzania i Ekonomiki Usług, Uniwersytet Szczeciński, ale również Zachodniopomorska Grupa Regionalna I P M A, przewodniczący, byli naszymi gośćmi dzisiaj w Galaktyce Pomeranii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam na króciutką przerwę, po której widzimy się z powrotem.
Dziękujemy.